Plask, plask. Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Ziemniak.
Ziemniak!
<laughs> I witam was w odcinku trochę innym, bo jak sami widzicie, jesteśmy w tym momencie na kanapie i gramy w gierkę Injustice,
Injustice.
Injustice na PlayStation cztery Pro. To jest taki odcinek z kanapowego grania, bo to by była naprawdę ciekawa seria, żeby od czasu do czasu, bo to jest GRAjdołek, tutaj są gry, przecież to jest kanał gamingowy, żeby, żeby od czasu do czasu robić takie kanapowe granie.
Dołek.
Czyli spotykamy się w dwójkę z Tiwurem i zamiast pięciu minut z Ziemniakiem i Tivoltem będziemy siebie naparzać nawzajem.
W ogóle, kiedy ja ostatnio grałem na konsoli, na takim dużym telewizorze? Nie pamiętam, ja zawsze się...
Na takiej kanapie w blasku reflektorów.
No właśnie, ale nawet kij to jest taki, to jest core tego, jak powinna wyglądać konsola, nie? A jak się robi filmy z gier na konsoli, to ja siedzę przed monitorem, przy komputerze i to wszystko nagrywam. A rzadko kiedy mam okazję nawet pograć na takim ekranie, no bo myślę sobie nie, bo ja nie mam ustawienia pod to, bo bla bla bla.
Ja wam pokażę, słuchajcie. To jest tak, że tu jest cały setup. To jest cały setup, a jak chcecie zobaczyć dokładnie, w jaki sposób technicznie to zostało rozwiązane, to wbijajcie do Tiwura na materiał, do którego także wam daję linka. O! Ja myślę, że możemy się przenieść do świata gry. To jest koniec wstępów. Tam jest pierwszy odcinek, tutaj jest drugi odcinek.
Przenieśmy się.
Ja mam niebieskiego pada.
Musisz sobie włączyć kontroler, bo wylogowało profil.
Jak się ktoś tu?
Tak, to tu.
To jest pierwszy raz dzisiaj, jak gram na PlayStation.
Tu masz lampkę, która ci pokazuje, że się włącza.
To jest pierwszy raz, jak gram na...
Wybierz profil. Zosia N S.
Ja jestem Zosią.
Zoś, z Zosią jest ziemniak.
Tak, i słuchaj, ja...
Nie powiem, żeby mi to w pełni pasowało, ale biorę zieloną latarnię.
To ja biorę czerwoną, będziemy walczyć red versus green.
Kurde, jaka, jaka arena?
A, a jaki mam kontroler?
Jaka arena?
Blue.
Jaka arena?
Ja myślę, że jakaś inna niż mieliśmy wcześniej.
Metropolis.
Dobra.
Ograliśmy troszeczkę samouczek.
I zobaczyliśmy, jak wyglądają tam kombosy.
No i zobaczymy, co z tego będzie.
I chyba zbyt dużo nie zapamiętałem.
Przynajmniej
Dobra, jestem czerwony.
szalony jest ten czerwony.
Czerwony jak cegła.
Zielony jak...
Ser. Widzieliście kiedyś spleśniały ser?
To...
Spleśniały ser tak właśnie wygląda.
No u ciebie czasami.
Dobra, mniejsza. Okej, zaczynamy w takim razie. Patrzcie, nauczyłem się paru kombosów. A nie. Widziałeś? Nauczyłem się blokować. Nie, nie nauczyłem się blokować.
No, ty gnido!
Łapię cię! O fu, narzygałem ci na twarz.
Ty mi narzygałeś do mnie, stary, ale to ja myślę, że to, mo to, mogła być, to, to mogło być żyganie pod postacią maszkotka, to prawda.
Ty, mam kotka. O kurde, on strzela do ciebie.
Nałado...
Genialne.
Stary, naładowałem się mocą latarni i co? Weź mnie nie bij!
Dlaczego? To kotek cię bije.
Kotek mnie bije, kotek mnie bije, zawsze tak mówisz.
Co ty robisz?
Hadong!
To ty to robisz?
Czy to się... <gasps> Udało się!
Jak to było możliwe?
Jak ja to zrobiłem?
Nie wiem.
Czemu się super ruch nie odpalił?
Ja ci żygam na twarz.
Czy, czy ty mnie zablokowałeś, ziomek?
Chyba tak. Bo jestem twardy, silny i potężny. Ty, mam, mam kotka, patrz.
Ciekawe jest. W dupie mam twojego kotka, kurde, kombo...
No ten kotek będzie cię teraz rąbać, stary, patrz.
Stary, jak on mnie gryzie! W...
On cię zeżygał, teraz patrz.
Ale, ale, kurde.
A teraz ja ciebie łapię. <laughs> A, u. Chodź, chodź, no chodź.
Ej, bo ja płonąłem nienawiścią.
Aha.
Tak to działa?
No, ziomek!
Znów cię wykręcam. Nie, nie, nie.
Masz, kurde, grab.
Co to się dzieje?
Proszę, spadły na ciebie jakieś, kurde, bele nienawiści.
Ja się to jest krew, czy to jest, to jest krew, czy nienawiść, to co, czym ja żygam?
Stary, skąd ja mam wiedzieć?
Łap kotka, łap kotka.
Ja powiem szczerze,
<laughs> Zżygam ci na brzuch. Albo na podbrzusze nawet.
ja już, ja już przegrywam. O Boże, nie. Nie!
To był najpięk...
Ziemniak, czemu, czemu ci tak idzie dobrze w tym?
To był najpiękniejszy finisher.
Czemu tak idzie ci dobrze?
To był najpiękniejszy... Bo ćwiczyłem kiedyś karate tradycyjne. Ale że jako to jest challenge. Tivor, za przegraną jest ustawione pięć pompeczek.
A. A to będziemy się tak odrywać cały czas i robić to, kurde, przestawiać aparat?
Tak. Chodzi o to, żeby było zmęczone. Ręce.
<laughs> Żebym ja był zmęczony i przegrywał, to może wygrany powinien robić, jak, żeby, żeby siebie zmęczyć.
Dobrze kombinujesz.
Czemu?
Zróbmy, zróbmy pierwszą seryjkę razem.
Czemu? E, dobrze, proszę bardzo.
To ty pierwszy.
Jezus Mary, ale ja będę źle robił te pompki, bo zawsze wszyscy mają zdanie na temat tego, jak się pompki powinno robić, ale chyba tak.
Ja, ja będę liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ech.
Pięć jak w metro, bo metro czytam dwa tysiące trzydzieści trzy. Dobra, teraz ty trzymasz.
Najnudniejsza książka, jaką czytałem.
Genialna jest, stary. Słyszałeś kiedyś tunele? Bo ja słyszałem. Też tutaj się ustawię, to jest idealne miejsce. Na piąsteczkach te pięści kiedyś atakowały ciebie w tej grze. Dwa, trzy, cztery, pięć. O! Czuję moc. Mój triceps urósł od tego.
Weź to ustaw, bo ty masz w tym lepsze opcje.
Ja to pamiętam.
Czemu ten ekran się wyłącza?
Bo tam jest czujnik dotykowy.
Aha.
Zbliżenia. Idealnie. Ty, a jakbyśmy tak zrobili, że kanapowe granie byłoby połączone z fitnessem?
O Boże, Boże.
Byśmy ćwiczyli, jak wam się taki pomysł podoba, to dajcie nam znać. Kontynuuję. Wybieramy.
Wybierz nowego wojownika, god damn it.
God damn it, Cage. Z czego to się w ogóle wzięło, God damn it, Cage?
God damn it, Cage. Z filmu Tenacious D.
Aha, właśnie. God damn it, Cage.
Kurde. Kim by tutaj zagrać? Kim by tutaj zagrać?
Słuchaj, skoro taki kotek był nad moją głową, to ja myślę, że zagram znów kotkiem.
A ja zagram tą panią koleżanką.
Wybierzmy jakąś jasną znowu.
Tą.
Tak. Nie wiem, czemu lubię jasne areny, bo na, nawalanie się między sobą.
Bo tu już jest dość jasno i jak jest ciemno na arenie, to jeszcze mniej widać. Największy minus nagrywania czegoś z kamerką. Masz włączone światła i niewiele widzisz czegokolwiek innego.
Dlatego podkręciliśmy wszystko na maksymalnie na jasność. Słuchajcie, wrzucajcie... Aha, to ja Boże, jeszcze to ja jestem, pomyliłem postacie.
O, świetnie.
O, tak. Umrzyj. Słuchajcie, ja proponuję w ten sposób. Napiszcie w komentarzach, jakie gierki by was interesowały do takiego wspólnego naszego grania. N- niekoniecznie nawalania się, ale może jakiegoś wspólnego, wiecie, kontrolowania dwóch postaci, które by... Nie, oj, po oczach, nie po oczach, nie po oczach. Ej, to jest taka sytuacja jak z tą streamerką, stary. Wiesz co, kota.
Blokowałem! Ej, ja już nie mam całego paska życia. Ja się kurde...
Ale skłatuję.
Nie pisze się na takie granie. Ej, no moja roślinka nic ci nie zrobiła!
A masz! Nic ci nie zrobiła, bo ją zablokowałem, stary. I znów od twarzy. Umrzyj. <laughs> Umrzyj. Ach, ten kreciołek jest przepiękny. Co ty robisz?
Zaraz, zaraz mi...
Ty, spod pachci wyskoczyły jakieś rzeczy.
Ej, zaraz mi się odpali to, co mi się odpala zawsze, jak dużo przegrywam. Rage quituję.
Nie rage quituj, co ty robisz?
Nie umiem przegrywać.
Patrz, fajnie postać jest wymodelowana. No, zapraszam cię do siebie. Hał, hał, hał. Co to jest? Fuck. O fuck.
<laughs>
Nie. O fuck. Jestem kotem. Co ty robisz od ziemi? Mnie atakujesz od dołu?
Nie. Nie mam stary...
Wiecie, jaki jest problem z y, bijatykami? Ciężko jest się...
O Boże, nie.
O, skupić na tym, żeby cię swi...
Zablokowałem!
Nie! Stary, tu miał być piękny finisher. Teraz cię...
Ale ja już mam tak mało życia, że to nie ma chyba większego znaczenia.
Ty... Teraz... A, widziałeś? Chciałeś mnie myrnąć.
Jak dziwnie, ale jak dziwnie ona walczy, ona kurde tymi kolcami się posługuje, to... W ogóle powinna być więcej niż jedna runda.
Cheetah, cheetah, jak cheater.
Moim zdaniem powinniśmy grać więcej niż jedną rundę na walkę.
Nie, myślę, że to jest dobra.
Jezus Maria.
Stary, to oznacza pięć pompek.
Mi się nie chce.
To oznacza pięć pompek.
Dla ciebie, bo wygrałeś. Nie chce mi się tego aparatu przestawiać. Zau- powiedzmy, że ziemniak robi.
Ja wam pokażę.
<laughs>
Źle robię. I z klaśnięciem. Ty, co, co na to moi sąsiedzi powiedzą?
Chryste panie. Pamiętaj, że ten mikrofon zbiera audio.
Tutaj też mam. Dobra.
Który będzie lepszy.
Jestem stary, tak nafazowany teraz. Dawno się tak dobrze nie bawiłem przy grze.
Mi jest, mi, mi jest dość gorąco od tych świateł, żebym jeszcze się męczył pompkami.
Absolutnie. Stary, patrz na to. Patrz na to, jak teraz taki kombos będzie, że poleci i...
Nie jestem fanem, ciągle przegrywam.
Co po tych paru minutach rozgrywki możesz powiedzieć o tej grze?
Nie lubię jej, bo ciągle <laughs> przegrywam.
Ej, będę superwoman. Ej, z laserów ci...
To jest super girl, ziomek.
Ty. A nie superwoman?
Nie.
To czemu nie jest Superboy, tylko Superman?
Jest Wonder Woman. Jest...
No dobra, ale mógłby być Superman, Superwoman.
Nie, jest Superman i Wonder Woman.
Wonder Guy.
Nie wiem, może jest Superwoman, ale ja nie wiem.
<laughs> Flaga gildii pojawia się na kartach bohatera.
O, to ty.
O panie. Ten outfit był naprawdę taki... Ty, znalazłem taki krzyżyk dzisiaj, jak sprzątałem z tatą. Taki egipski.
To ja nie wiem, czy to dobrze, wiesz?
O fuck. Tym myśmy grali na tym, na tej mapie.
Tak, jak byłeś małpą.
Czemu nie zablokowałeś?
Bo mogę.
Nie blokuj mnie, bo ci z obrotówy zdziadziuję.
O ty gnida. Z... O! Czemu, kurde, laserami we mnie... O, proszę, kurde. Ja też mam, ja też mam takie te... Ho!
Fuck, wbiegłem na wbiegłem akurat na twój ten.
Hadongi. Ziomek.
Ty, ja, bo ja włączyłem sobie coś, ale nie umiem z tego korzystać. O Jezus Maria.
Cię wyłapię i wyleć tam.
Gdzieś ty mnie wyrzucił, ziomek.
Umrzyj. Nie!
Halo, halo! Uspokój się!
<laughs> Jeszcze cię zamroziłem.
Zamroziłeś mnie.
Ty nie!
No, strzela ciągle jednym ruchem. Nie wierzę.
A! Ty, o nie, kombos?
Kombos. O, złapany!
Fuck, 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 fuck. Gdzie ja jestem?
Wciągnąłem cię do siebie. Stary, mój, mój bohater, mój bohater to jest jakiś mag w ogóle, nie ogarniam.
Masz, stary, niez, niezdrowe wnętrze.
Trochę cię...
A jak się nazywa twój bohater?
Doktor Fate.
Co on robi?
Jest doktorem, jest doktorem i magiem.
W ogóle...
No, ziomek! <laughs>
Poczekaj, ja sobie ładuję, stary. No musisz podejść.
Ja cię kurwa trzasnę. Wiesz co, wiesz co, takie rzeczy niszczą przyjaźni, wiesz o tym?
Dobra, już, już. Już, już.
No, proszę. Teraz.
Fucking muken.
Kwaken.
O nie! Nie! Umrzyj, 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 umrzyj. Staram się, staram się, ale nie mogę. Staram się przy...
No, ten laser.
Staram się... Mam...
Nienawidzę tego twojego lasera, ziomek. O nie, to mnie rypnie. O, bardzo, ała.
Stary, wyciągnąłem cię poza galaktykę. Teraz lecimy dookoła Słońca.
Do słońca. Nie rzucaj mną we słońce. O Chryste.
Wrzuciłem cię w pas asteroid.
Ała.
O fuck.
Takie coś dookoła Ziemi lata to chyba niebezpieczne.
No pas planetoidów. <laughs> Stary, no chodź, chodź. <laughs> No, o nie. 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 Znów jestem w tobie.
<laughs> Jeszcze raz to samo. Ale te, ale to, czym ty robisz te lasery?
Ej, to źle brzmi.
To jest kombo czy jeden przycisk?
Nie, to jest kółko.
O Boże, ty masz pod kółkiem! Ja...
A ty też masz pod kółkiem swoją moc.
Stary, ja pod kółkiem, o, ja jestem jakiś taki, kurde, wzmocniony teraz, no.
Ej, kliknij.
I nawet, nawet... <laughs> Czujesz to?
To był strzał w jajka.
No stary, stary, stary! Klikasz jeden przycisk i strzelasz we mnie przez całą mapę.
Pamiętasz? Stary, pamiętasz moją lampkę do roweru?
E, <laughs> A więc, aha, to tak...
Jak się świeciła? Teraz tak samo było.
To jest historia, dlaczego się świeci, tak?
Tak, tak, znalazłem odpowiedź.
Pompuj, kurde. <laughs> Jezus Maria.
O, Timur, skieruj. Skieruj okna raz, żeby nie było. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Panie.
Ziemniak chciał robić dziesięć, nie wiem jakby to teraz wyszło. Czekaj, to ma leżeć jedno na drugim, czy nie?
To się tak zapętla.
Nie ma leżeć jedno na drugim.
No to trochę, tak trochę.
Ostatnia?
To będzie ostatnia walka.
Kurde, cholerna Supergirl. To jest po prostu niesprawiedliwe. To i klika, klika.
Tibur, broń swojego honoru.
Ja nie mam już honoru.
Broń go.
Jak mam bronić czegoś, czego nie ma?
To jest dobre pytanie.
Biorę Cyborga. Może, może jakaś rasowa sprawiedliwość tutaj nastąpi.
To, to będzie fajny. Co to jest?
To jest Shazam.
Black Adam.
To jest Black Adam? A to Boże, przepraszam, ale on jest przeciwnikiem Shazama.
Przeczytałem. A, haha.
O Boże. Zdziała! O, pięknie. Jasna arena.
Widzisz, a ty widzisz to skrzywienie na twarzy?
No on się cieszy ze wszystkiego.
On się uśmiecha, no właśnie, panie.
W ogóle dowodów na to, że on jest totalnym psychopatą, to jest tona.
Jest chłodniej. Jest chłodniej. Deszyfruj zdobyte lub kupione...
Tak, tu też skrzynki są w tej grze.
O.
Bo można dodawać te. A czemu ja to pomijam za każdym razem? Co to jest? <laughs> O, okej.
Stary.
Jezu, jaki ty szybki jesteś.
Strzeliłem się, bo mam H H odpalone, stary. Tu mi się w drugą stronę to ładuje.
Czyli tobie to haha schodzi, tak?
Muszę się śmiać co chwilę. O fuck, co to zrobiłeś?
Wow!
Czemu miałeś coś w... Nie, nie mogę kółka wciskać, bo mi się schodzi to.
Czekaj, to na, na, na czym się kurde opiera ta twoja postać w ogóle?
Nie wiem, na śmianiu się. O.
Ała, no. <laughs> No, ej.
O fuck.
O, było cudowne. O, masz!
Nie. Nie.
Graba.
To ci nauczyłeś samouczka i teraz, teraz szpanujesz.
Siedziałeś obok mnie, jak robiłem samouczek, ziomek.
Ale to nie znaczy, że, że to będę ogarniać, nie?
O nie.
No. Co się stało? Czy żeś to...
Za daleko byłeś.
O.
O fuck, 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 nie, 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 nie. O, a moje?
Nie, manura, ja, je.
O, trafiłem, ale tak na styk, byłem zaraz obok.
Gdzie ja się teraz przyniosłem?
To jest stary planeta Apokalips.
Czemu to jest lawa dookoła? Co to jest?
To jest planeta Apokalips, którą rządzi jeden z największych badassów całego tego uniwersum.
Czemu ja tych rzeczy nie wiem absolutnie?
No bo się nie interesujesz. O Boże, nie.
Oho!
No super mi to wyszło, o Boże.
Lecę po ciebie. Lecę po ciebie.
O nie, no i znowu ciągle graba robisz?
Ta! Bo go nie blokujesz.
Bo się nie da. Trzeba go, trzeba go skontrować, ale trzeba cholernie szybko reagować.
Nie da się, da się. O fuck. Nie.
Czekaj, stój tam, stój. <laughs> Przepraszam.
Co mam robić? No, podejdź, podchodź tu, no chodź, chodź, chodź. <laughs> O fuck, nie.
No.
Nie! Czekaj.
Chcę się odsunąć, nie mogę. Co się stało?
Zabiłeś.
A zabiłem cię już. O bo ja nie chciałem.
Tiwur.
Podłożyłeś się.
Nie podłożyłem się, bo chciałem super zdolność teraz walnąć, a ty mi zdążyłeś mnie dobić po prostu. Fuck.
Absolutnie czuję, że się podłożyłeś. No dobra, trudno.
Nie. Nie zrobiłem tego. Nie chciałem wam pokazywać, jak Tiwur pompuje. Absolutnie. Dobrze, Tiwur, dobrze.
O! Dobra, pięć.
Wiesz, wiesz, wiesz co to znaczy, jak, jak się pocisz?
Że bogowie płaczą.
Tu tłuszcz patrzy, płacze.
Aha, tu już płaczę. No, Bóg, mój Bóg. <laughs> Co, kończymy, czy jeszcze raz?
Ja, pro, ja proponuję jeszcze ostatnią walkę, stary.
No dobra.
Jeszcze jedną.
Joker ci nie podszedł chyba.
Podszedł mi, tylko chciałem zobaczyć jego kombosa. Nie udało się, ale mi się najbardziej, najlepiej walczyło, wiesz kim? Chyba tym, z, ze Swampa, człowiekiem.
A ja sam nie wiem. Swamp Thingiem? A, a mi beznadziejnie.
Ty, Black, ty, czarny kanarek.
Black Canary. A ja zagram Deadshotem. Nie, nie, wywal to.
Aha, nie mogę teraz.
Nie możesz Darkseida brać, ziomek.
Faktycznie.
On jest za potężny.
Co to jest? Robin?
No.
To jest ten od Batman... Ba...
Batman, Batnama, no. <laughs> Batnam.
To jest Bane'em.
I'm Batnam.
O, I'm Bane. Bane to nie był ten z maską taką?
Może plac... Tak, no ma maskę, nie?
Ale że on tak oddychał dziwnie.
No, że on taką substancję w siebie pakował. My, myją ulicę.
Czemu?
No, żeby być silnym.
Aha. Zoba- zobaczmy.
Teraz, teraz nie przewijam.
There is a price on my head, Deadshot.
Jest cena.
A really big one. You will not live to collect.
Zaczynamy, stary.
O Boże, ty już się naładowałeś.
Co jest, co się stało? Czy...
O, wow.
Co się teraz dzieje? Czemu ja mam czaszkę jakąś?
Stary, dobre pytanie. Nie mam zielonego pojęcia.
Czyli, że teraz umieram trochę.
Ty cały czas chyba tak trochę umierasz, szczerze, jako ta postać. Nie, to ci chyba jakiegoś powera daje.
Aha. O fuck, teraz widzisz, ty mnie wygrabowałeś.
O, o, o! Jakbym ci te rury przeciął, o, to byś był porobiony.
O nie.
Ała.
Teraz ja ciebie wygrabowałem.
Ała! Za późno.
<laughs> Nie.
<laughs> No i, i cały mecz na grabach.
Oj.
O ty kurde.
Nie ma tak. Czekaj. Ty masz już super ruch? Jak ty to robisz, że ty masz tak szybko super ruch?
Nie wiem. Super ruch się ładuje, jak obrywasz i jak zadajesz obrażenia. O kurde, ale to jest taki bardzo personalny super ruch. Nikt nikogo nie wywozi do innego świata.
Ja pierdzielę, zepsułeś mi ruch.
<gasps> O nie!
Teraz zobaczysz, co to, co to, co to znaczy prawdziwa siła Bane'a, co to znaczy prawdziwy, spersonalizowany ruch, który przeciąga cię zupełnie na inną arenę i sprawia, że twoje serce kwiczy i płacze.
O Boże! Jezus Maria. Wiesz, jaka jest jedna z najsławniejszych rzeczy, którą zrobił Bane?
No.
Złamał Batmanowi kręgosłup, tego podniósł i o kolanko go złamał. O, świetnie.
Prepare for unrelenting pain.
Co to było?
O Boże, nie! Chcę uciekać! Uch!
O fuck. Jak się ucieka? Jak się ucieka? Jak się ucieka? Jak się... O nie.
Stary, było w tutorialu.
No dobra, ale ty grałeś tutorial. Masz.
<gasps> No dobra, to było trochę lepsze niż ucieczka.
Przejechałem cię.
<laughs>
<laughs> Nie, super ruch!
Czy się uda? Aj!
Myślałem, że to zblokowałem.
Znowu! O.
Jezus Maria, a to jest naprawdę zabójcza kombinacja uderzeń. pięćset pięćdziesiąt trzy obrażenia.
Ty, to jest Czarnobyl. Dosłownie. Znaczy wygląda trochę. Tam było mniejsze miasteczko. Miałem straszliwą ochotę wejść, tylko że była noc na yy, ten, diabelski młyn.
Uuu!
Czy, czy ty um umierasz mnie?
To ty, ty, ja cię umarłem. <laughs> O!
Tivur, z walki na walkę to ty się uczysz.
To jak w ping-pongu, jak grałem z moim tatą. Zawsze pierwszy mecz przegrywałem.
Dajcie nam znać, co sądzicie o naszym kanapowym graniu.
Eee.
Dajcie znać o pomyśle fit.
To następnym razem jedna, jedna przegrana, pięć kilometrów biegu.
Tak. Dookoła rynku.
<laughs> Chyba bym umarł. Bardzo możliwe. No i cóż, pamiętajcie, to nie jest pierwszy odcinek, który z tego nagrywamy. Pierwszy macie jeszcze u mnie. Jeszcze więcej tego samego, tylko że bez pompek.
Wbijajcie do Tivolta, zostawcie mu łapkę w górę i zasubskrybujcie jego kanał.
U ziemniaka też możecie to zrobić.
Bo dużo pomysłów robimy i realizujemy razem.
Zacięło się nagrywanie. Nie, nie zacięło się. <laughs> O Boże, myślałem, że zostało na menu. Zapomniałem, że ja wyszedłem do menu i jesteśmy w menu.
Przeraziłeś mnie.
<laughs>
Bo te mecze były potężne, jak Enzo mówił.
Potężne jak pomnik.
Jak kilo kiełbasy.
<laughs> Przed czy po zjedzeniu?
Dzięki wam wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało.
A.
Tutaj macie odcinek Tivolta, tutaj macie subskrypcję. Ja odpalam klimę.
O, bo umrzemy. Trzymajcie się!
O stary.
Pa, pa.
Ale przyjemnie. Jeszcze nie jest przyjemnie, ale zaraz będzie. Już sobie to wyobrażam ten moment.
Ale przyjemnie, bo już wiesz, że będzie przyjemnie.
Bo będzie chłodno. Sprecyzujmy.
Bo wiesz, co nadchodzi, no.
Chłód.
Chłód?
Czy tam jest jakiś Iceman w D C?
Jest, Captain, Captain Cold.
Jak tak powiem, to PlayStation fajna rzecz.
To prawda.
Tylko ja bym rozwinął ten temat i zobaczył PlayStation, jak wygląda nie tylko jako konsola do gier, ale także jako konsola ogólnie, taka, takie centrum mobilne, znaczy centrum multimedialne.
Centrum multimedialne.
Też na M i mi się pomyliło. To od tych pompek. Wiesz, biceps is more importanter.
<laughs> Tak. Knowledge is important, but big biceps are importanter. Kończmy, bo coraz bardziej szumi.
Dzięki.
Pa!